Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Mafia 3 Edycja Ostateczna. Tutaj miałem chwilę zastoju, bo chciałem przeczytać wszystkie te przysługi. Kiedy przydzielisz dzielnicę podległemu ci bossowi, przejmie on kontrolę nad miejscowymi biznesami. Jeśli były one przydzielone innemu podległemu ci bossowi, stracisz wszystkie zapewniane przez niego przysługi i ulepszenia. Aha. Frisco Fields. Teraz, gdy Enzo Conti spieprzył tam, gdzie pieprz rośnie, możesz ruszać do Frisco Fields, aby zająć się Capo Salą, Oliwią i Marcano. Oliwia jest bardziej złem koniecznym niż cenionym członkiem rodziny, ale Frisco jest domem Marcano i jego mafijnych kumpli. Jeśli załatwisz ją najpierw dogłębnie, wstrząśniesz elitą Nowego Bordeaux. O, czyli zobaczmy, co to za nowe misje fabularne się pojawiły. PCP, porozmawiaj z Billem Donnelly. Porozmawiaj z Jackie Grimaldi. Donovan poprosił o przysługę znajomą, która też interesuje Frisco Fields. No dobra, to sobie pojedziemy w sumie tutaj. Teraz zobaczymy, co to będzie za misja. Związek Południowców, odblokowano misję PCP. Dobra, trochę tych misji poodblokowałem. Jedziemy do Billa Connelly'ego. Chyba że ten Związek Południowców gdzieś się bliżej aktywował. To nie widzę na mapie w ogóle tego zadania. Aż dziwne, ale dobra, może później się odblokuję, później się będę tym martwił. Teraz szybko trzeba się dogadać z Billem Donnellym i lecieć dalej z fabułą. Mam nadzieję, że ten odcinek obejdzie się bez żadnych crashy gry, bez żadnego wywalania do pulpitu albo bez blokowania opcji wyjścia z samochodu, bo przez ostatnie dwa odcinki to same problemy były. A teraz wydaje mi się, że powinna gra wyjść na prostą. Przynajmniej taką mam nadzieję. Okej, my jesteśmy we Frisco Fields.
Greetings and salutations, and all that shite.
Long way from Point Verdun, aren't you, Bear?
Decided it was time to branch out. Not really a lot for me in that organization anymore.
So what's your new line?
Mind-melting narcotics. And I hear the best are coming out of Frisco. PCP, and it's cutting into my business.
Okay, so where's the operation?
Beats the hell out of me, but a while back, Miss Olivia Marcano hired a top-notch chemist named Bobby Bastian, tasked him with upgrading her operations, which will make it impossible for the small-time cooks to compete. Hell, they even got taxis delivering their shit.
If I can get to Bastion's dealers, maybe they'll give him up. Tell me something I can use against him.
That ain't all. Word is Miss Marcano brought in a couple other eggheads from San Francisco. Get rid of them, and Bobby Bastian's gonna find himself nice and fucked. Put a beating on some of Bastian's guys and maybe they'll tell you something useful.
Usługa taksówkarska Bastiana dostarcza speed znudzonym paniom domu. Zabij wszystkich dealerów, których spotkasz na ulicach. Nie wiem, czy będę chciał zabijać wszystkich dealerów, których spotkam. Na razie skupmy się na misjach PCP. Przesłuchaj dealerów Bobiego. Jadę do najbliższego, nie będę tutaj próbował jakichś wybryków innych albo zbierania czegokolwiek. Po prostu chciałbym zakończyć ten wątek jak najszybciej i dorwać się do tej Oliwii, bo to jest taka chyba bliska rodzina tego głównego przeciwnika.
Really, though, I still ain't seen the inside of the lab. It's a damn shame, too. Between the muscle and the chemist they brought in, the place is like this big secret nobody's talking about. It's fucking spooky. What? Hit the deck! Oh, shit! Shit! Spotted one, boys! The deck's fucking oily.
Czemu mnie tam ktoś strzela do mnie?
What?
Tell me about Bastion's PCP business.
We've been moving the speed around town using taxis. Last I heard, the boss was keeping the cash drops at the dispatch garage.
You work for me now.
Dobra, pracuje teraz dla nas. Oszczędziłem go, bo dobry dzień ma gościu. Na szczęście. Nie, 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 dobra, pistolet to chciałem swój. Jeszcze tu jest podsłuch, to sobie też założę.
I hate getting wet like this.
Dobra, i tu był jakiś samochód, który mi się podobał, takie trochę Ferrari. Dobra. Został do zniszczenia, ale pojadę sobie do tych chemików. O, tu jest jakiś bliżej jeden chemik, to pojadę do niego. O, tu już widać, że to autko ma moc dużą. Dobra, trzeba wziąć apteczkę. Bezpiecznik to może innym razem, chociaż nie wiem. O, nikt mnie nie zauważył, aż dziwne. Dobra, to się tego zutylizuje.
Huh? All right.
Fucking hell! I'll get the boys down here!
Jaki wartownik? Gdzie on dzwoni?
Shit's turned bad! Send everyone!
Dobra, i teraz trzeba będzie porozwalać wszystko, co jest do rozwalenia. Ciekawe, czy jak strzelę, to wybuchnie coś. Dobra, wszystko zostało zniszczone. Teraz tylko bezpiecznik i wracam do auta. I lecę dalej, do niszczenia.
Dobra, to już zostało rozwalone. Całkiem sporo do zniszczenia zostało rzeczy. Dobra, jestem tutaj. Związek Południowców to może nie. Dobra, najbliżej to chyba będzie do tego laboratorium alchemicznego. Cały czas mam całkiem sporo do zniszczenia. 37 tysięcy dolarów 750. Okej, kolejne laboratorium do zniszczenia.
Where you at?
Don't distract me.
Fuck with that noise?
How you doing?
Wasn't it, man?
Teraz szybko muszę zawinąć się po wartownika, bo on tu siedzi.
Hey, pal.
Yeah.
Huh? Where you at?
Focus on the job.
Huh? Hey, pal.
Yeah.
Trespassing, brother. Time to...
O, chyba krokodyle się pożywią zaraz. O, właśnie o tym mówię. Dobra, kolejne. Kolejne chemikalia trzeba rozwalić.
No niby te zadania byłyby nudne, gdyby cały czas dotyczyły robienia tego samego, ale tu jak widzicie, to za każdym razem jest coś innego. Tutaj jakieś chemikalia trzeba rozwalić, tutaj trzeba zabić jakichś świadków, tu przekupić świadków, tutaj zabić dealerów. Za każdym razem jest coś i jakiś inny wątek do wykonania, także to jest fajne w sumie. Podoba mi się ta mafia. Chociaż często też odbiega od klimatów mafijnych, tak samo jak była ta wyprawa na tą wyspę tropikalną z Donovanem, ale to też było w sumie utrzymane w takich klimatach tych czasów, które się toczą, w jakich się toczy w sumie gra. Także jakby to było można uznać za to, że za spójne fabularnie. Okej. Kurde, policja mi zajechała drogę. Niedobrze, myślałem, że już mnie zaatakują, ale jednak dali sobie spokój, to dobrze. Okej, muszę narobić szkód jeszcze na 30 tysięcy dolarów i będę mógł wrócić do tego gościa, żeby z nim pogadać. Niestety nie mam pamięci do imion, zwłaszcza postaci z gier. Tylko tam sporadycznie jakieś charakterystyczne zapamiętuję, a takie jakieś bezpłciowych bohaterów to jednym uchem puszczam, drugich wypuszczam. Dlatego często mi takich ciężko spamiętać jest bohaterów pobocznych. Co to jest? Co panowie tu robią?
Finally, we alone.
Dobra, misja wykonana. Do zabicia, do zlikwidowania zostało 22 tysiące dolarów. Przy okazji można w sumie pozabijać wytwórców. Zabij wytwórców. Kinol Brunner. Jedziemy do Kinola z wizytą. Ciekawe, czy on ma taki pseudonim. Oho, jakiś skrót znalazłem.
No w sumie nawet dobrze mi poszedł przejazd skrótem. Obyło się bez ofiar. Aha, dobra, chociaż był problem z przejazdem normalnym. Okej, przyda
I'm in Frisco and I could use some supplies.
Be out directly.
mi się teraz dostawa broni. O, dokładniej rzecz ujmując apteczek.
You want something? You let me know.
Let me see what you got.
Hope you're
Dobra, ulepszenia broni raczej nie, broń krótka. Dobra, amunicję można sobie dokupić i bardziej mi chodzi też o to. O, 10 tysięcy dolarów za zastrzyk adrenaliny plus 2. Dobra, na razie nie, za 10 tysięcy dolarów to mi się nie opłaca.
happy with that. See you later.
Dobra, wszyscy siedzą w tej kanciapie, to wystarczy tam rzucić jeden granat i będzie po zabawie. Całkiem sporo ich tam jest.
Where you at? Heard it all before.
Skrzynkę połączeniową mają, czyli za chwilę jak zaatakuje
Huh?
i mnie wyczają, to zaraz będzie tutaj wsparcie pewnie przyjedzie.
Hey, partner, you still alive? Where'd this boy get to? You better not leave me alone here. Another body! Oh! Asshole starts shit, then walks away. It's all him. Let's go. Over there. Shoot him for fuck's sake.
Well, I'm on to you, buddy.
I see him.
Dobra, uciekamy.
There he is.
Chociaż chętnie bym założył tutaj podsłuch.
My dog's gonna love violating your corpse. You ain't that Take cover. Fuck. Get him. Slow motherfuckers die first. Oh. Jam.
We got a man. That shit's all him. Let's go. Gotta hunker down.
A co to za notatka? O, nie pozwolę znowu się tak obrażać. Następnym razem poinformują, że nie jesteśmy jakimiś prostakami z mokradeł pracującymi w barakach. Jesteśmy dobrze wykształconymi naukowcami. No, akurat z tym, że są z baraków, no to wszystko by się zgadzało. O kurde. O, tutaj tak wjechał z buta. Dobra, trochę zniszczeń dokonanych. Podsłuch zaraz założę. Jeszcze tam są beczki do rozwalenia.
Just awful. I simply do not understand why they can't stand our own neighborhoods. Out of sight, out of mind. It is a damn.
Dobra, gdzie jest mój samochód? Jeden już zlikwidowany gościu. A tam jeszcze chyba zostało dwóch. Jeden albo dwóch. Tutaj jest całkiem blisko w sumie. Gabe Chavin do zabicia został. To lecimy po Gabe'a. 600 metrów stąd. No, kawałek do przejechania jest, ale muszę dokonać zniszczeń za 5300 dolarów. Biorąc pod uwagę to, że za zabicie naukowca dostaję 10 tysięcy, szkody na 10 tysięcy, no to wystarczy chyba go zabić. No i będę się mógł udać już do gościa, który zlecił mi to zadanie. A żeby jeszcze było ciekawiej, to po drodze jest podsłuch, którym chętnie w sumie się zajmę i podłożę sobie, skoro już tu jestem. No i dobra, jedziemy, wracamy na szlak.
O, to już nie tak daleko w sumie do celu. O, i tu mogę jechać w prawo. I oprócz tego, że jest podsłuch, to jest też laboratorium do rozwalenia. Idealnie. Trochę mi się bezpieczniki kończą, to będę musiał uzupełnić zapasy. Już tylko 23 bezpieczniki zostały.
Well, just the same as anything else. Folks who got the money buy what they want. If it weren't us, it'd be...
Dobra, jak wygląda sytuacja tu z wtargnięciem? To jest jakiś postronny świadek. To jest taksówkarz, dobra, to trzeba będzie go się pozbyć zaraz.
Last Bugatti brought for an excuse to bend your ear about bankers and the race problem. It was exhausting. Don't really know what to say about that.
O!
Gonna take more than you to beat me.
Gotta beat it!
Dobra, tego się nie spodziewałem.
Gonna call for help!
O ty kurde, dzwoni po posiłki, nie może.
Spotted one, boys.
I ain't seen nothing. Nothing! Gonna beat on him from the side!
Wound him. We down the man.
Yeah, I'll get the
Dobra, udało się. Nikt nie został zaalarmowany, posiłków raczej nie będzie. 5000 do zniszczenia. Tu jest jeszcze coś trzeba zniszczyć. No i dobra, teraz można już porozmawiać z tym gościem. Słuchaj, wiem, że dziewczyny w tej dzielnicy nie wyglądają na takie, co biorą narkotyki, ale to zajebiście łatwe. Odwiedzisz je w najlepszym garniaku i zachowasz się super uprzejmie. Mówisz im, że PCP to idealny sposób na zrzucenie wagi. Żadnej diety, żadnych ćwiczeń, kilogramy same znikają. Zanim zorientują się, że to kit, są już uzależnione, a my pławimy się w forsie. No, czyli takie sposoby mają dealerzy.
No ale dobra. Czyli teraz co zostało? Tutaj jest gościu do likwidacji, jest kolejne laboratorium to w sumie. Okej, w kolejnym odcinku będę mógł się tym zająć. Zajmę się tym kolejnym bossem i tym chemikaliami do produkcji, a później udam się do tego gościa, do Bira, porozmawiać z nim o tych naukowcach. O, tu widzę, że jeszcze jest jeden, to dwóch. Ale nimi się zajmę w kolejnym odcinku. A w tym dziękuję za uwagę i zapraszam jutro. Na razie. Cześć.